Modlitwa przyjęcia Chrystusa jako Pana i Zbawiciela. Panie Jezu Chryste, dziękuję Ci za to, że mnie kochasz i że przyszedłeś od Ojca na świat, aby umrzeć za mnie i zbawić mnie. Dotychczas sama kierowałam swoim życiem i grzeszyłam wobec Ciebie. Wiem, że Ty możesz mnie uwolnić z wszelkich moich błędów i uleczyć moje słabości i choroby. Otwieram Ci zatem drzwi mojego serca i przyjmuję Cię w moje życie jako Pana i Zbawiciela. Zawładnij moim życiem i kieruj nim. Chcę żyć odtąd, spełniając Twoją wolę. Spraw, abym zawsze była taka, jakim Ty chcesz, żebym była. Amen.